Yo, witam Was na kanale Athletic Development. Ja się nazywam Alex i znajduję się obecnie w monachijskim parku, gdzieś po drodze do Tajlandii. Także za niedługo będą odcinki z tajskich plaż. Mam nadzieję, że koronawirus mnie nie zje do tego czasu i dalej będę mógł nagrywać odcinki. Dobra, w tym materiale pociągniemy dalej temat związany, czy z kulturysty da się zrobić funkcjonalną bestię. Już część siódmą, dlatego powoli zbliżamy się do końca tej serii. No i cóż, na początek może ogłoszenia. Wystartował nasz wspólny projekt z Markiem Purczyńskim, który możecie znaleźć na naszej stronie www.adtrening.pl, w którym Marek opowie, jak wykorzystywać fizjoterapeutyczne czary, żeby pomóc samemu sobie przy użyciu swojej własnej ręki. Ja powiem o tym, jak aktywizować, trenować prawidłowe wzorce ruchowe oraz jakie ćwiczenia na siłowni wykonywać, żeby wasze kolana były jak ze stali, żebyście nie byli tytanami na glinianych nogach, że tak się wyrażę. Dobra, tyle jeśli chodzi o ten projekt. Wszystkie informacje oczywiście umieszczę w opisie. Lecimy z tematem dzisiejszego odcinka. Tutaj w lutym, jak widzicie, jest wiosna bardziej w rozkwicie niż u nas.
W ciągu ostatnich treningów bardzo mocno poprawiłem czucie skosów przede wszystkim. Do tego poprawiłem jeszcze, pogłębiłem czucie samego oddechu, bo bardzo mocno jest to wykorzystane właśnie przy rotacjach sztangą, które miałem zadane. Zębaty przedni, tak. Tutaj się bardzo dużo poprawiło z tego względu, że u mnie to mięsień mocno kulał. Szczególnie było to odczuwalne przy wyciskaniu, czy to były overheady, czy to było wyciskanie ze sztangikami, czy to było bench press. Wszędzie było czuć brak stabilizacji w tej prawej ręce, która była kontuzjowana. Tu już czuć duży progres, dużo większa ta stabilizacja jest. W nowej serii będziemy jeszcze to pogłębiać, jeszcze mocniej poprawimy tą stabilizację. Myślę, że szczególnie te kółka gimnastyczne dużo pomogą. I to jest ten progres ciężaru mocno zauważalny na ćwiczeniach siłowych. Ostatni trening podobał mi się bardzo przez to, że bardzo łatwo mi było go wpleść w trening siłowy. Robiłem jedno ćwiczenie funkcjonalne, ćwiczenie siłowe, ćwiczenie funkcjonalne, ćwiczenie siłowe, więc tak naprawdę dużo mniej czasu traciłem na samej sali treningowej, a efekt był ten sam. Mogłem wykorzystać ten czas w 100%. Jeszcze mieliśmy do przepracowania w ciągu ostatniego treningu rotację zewnętrzną nogi. To było jako pierwsze ćwiczenie. Tutaj się to poprawiło, ale jeszcze dużo niedociągnięć, co będziemy teraz kontynuować w kolejnej serii. Przy ćwiczeniach dynamicznych przede wszystkim. W statyce jest wszystko ok, ta rotacja zewnętrzna już pracuje tak jak powinna. Noga dobrze się usztywnia w biodrze. Jest pełna kontrola, no ale niestety w dynamice już tutaj to kuleje. Myślę, że to jest spowodowane głównie tym, że przez te wszystkie lata treningu siłowego ćwiczyłem statycznie. Nie było tu w ogóle dynamiki. I też trzeba trochę mózg przestawić na trochę inne ruchy.
No
Nie ciągnie mnie też już dwugłowy, bo miałem połączone to z wykrokiem, z gumą. Już nie musiałem tego rozbijać, nie było żadnego problemu z tym, żeby odwodzić nogę, także to kolejny plus. Z perspektywy czasu jeszcze co zauważam, zakresy ruchów, które zostały wypracowane w ciągu tych ostatnich cykli, ze mną zostały. Mam w 100% utrwalony zakres w stawie ramiennym. Najszerszy mnie nie ciągnie, nie wróciło to do tego stanu, który był wcześniej. Rotacja zewnętrzna w biodrze tak samo, mimo tego, że nie ma żadnego statycznego rozciągania, cały czas jest to na miejscu. Pełna kontrola, ta kontrola się pogłębia w miarę upływu tych tygodni treningów i to jest dla mnie najważniejsze, że nie muszę spędzać czasu tak dużo, jak niektórzy to mówią, że to jest tak bardzo ważne rozciąganie, czego ja nienawidzę, nigdy nie lubiłem rozciągania, a tutaj jak widać przez rozciąganie dynamiczne plus utrwalanie tego w ruchach funkcjonalnych przekłada się na utrwalenie tego już na zawsze, tak można powiedzieć. I więc myślę, że jeśli będę pracował w pełnych zakresach, to będzie to działało tak jak należy. No i teraz na 4 tygodnie mam zadanie bardzo, bardzo trudne. Te ćwiczenia już są mega wymagające, także myślę, że będzie co oglądać i będzie na co czekać.
Dobra, wiecie z poprzednich odcinków, że zmagamy się z Mateuszem z jego prawą nogą, która cały czas chce się zapadać do środka. Jest to mechanizm, który może bardzo mocno zniszczyć Wam kolano, dlatego tego chcemy raczej unikać, zwłaszcza tak dużych dysproporcji, które są pomiędzy lewą a prawą stroną. Lewa strona u Mateusza jeszcze jest ok, ale ta prawa nieszczęsna cały czas w trakcie wykonywania wykroku, gdyż to jest bardzo dobry test do tego, żeby sprawdzić, jak zachowują się stabilizatory waszej kończyny dolnej, po prostu cały czas jest ściągana do środka. Dwa odcinki temu Mateusz musiał aktywizować pośladkowy średni, rolować mięsień dwugłowy oraz trenować ten wykrok, skupiając się na tym, żeby to kolano prowadzić jakby w linii ze stopą. Ale widzicie, że my możemy sobie w statyce pracować, to jest ok, to jest bardzo fajne na początek, żeby w ogóle zaktywizować dany mięsień, żeby nauczyć się nim pracować, ale to, co się układ nerwowy nauczył latami, to nie oduczymy tego w miesiąc, dlatego praca nad własną biomechaniką, własnym ruchem to jest niestety, tak jak wielokrotnie to podkreślam, bardzo długotrwały i żmudny proces. Tutaj niestety nie za dużo zdziałaliśmy przez te ostatnie 3 tygodnie pracy na tym, co wymieniłem. Dlatego tutaj drogą <laughs> eliminacji eliminujemy kolejne słabe ogniwa. Postaramy się rozluźnić troszeczkę przywodziciele przy użyciu sztangi lub też ketla. No i cóż, wprowadzimy troszkę prostsze ćwiczenie niż wykrok, a mianowicie zakrok z landmilem. Jest to jedno z ćwiczeń, które możecie znaleźć w naszym planie treningowym na kolana. Jest ich tam dość sporo i to jest bardzo fajna wersja do tego, żeby przetrenować stabilizację nogi. Wykrok jest dość ciężkim ćwiczeniem z punktu widzenia układu nerwowego, gdyż dochodzi nam element hamowania ekscentrycznego.
Przy zakroku z landmilem jesteśmy w dużo lepszy sposób skontrolować to, co się dzieje z naszym kolanem, dlatego tutaj będzie przez kolejne 4 tygodnie czy 5, bo jestem przecież na wakacjach, nie będę mógł prowadzić swoich podopiecznych, Mateusz wykonywał. Kolejne ćwiczenie w tym przypadku będzie ćwiczenie stabilizacyjne, żeby nauczyć układ nerwowy tego, żeby się lepiej stabilizował na jednej kończynie. Jest to sztos ćwiczenie dla wszystkich tych, którzy biegają na przykład, czy gdzieś skaczą, czy mają sporty dynamiczne, ale i nie tylko, gdyż dla zwykłych Kowalskich to też będzie ratunek dla ich kolan. Jest to takie połączenie, można powiedzieć, skater squata ze staniem na jednej nodze. Staramy się oczywiście utrzymać stopę, która patrzy przed siebie, czyli drugi palec naszej stopy jest skierowany wprost przed siebie. Kolano musi być cały czas stabilne w obrysie stopy. No i wykonujemy ten ruch bez żadnych kompensacji w miednicy, w kręgosłupie i tak dalej, i tak dalej. To już pewnie wiecie. Dobra, lecimy dalej. W poprzednim planie Mateusz musiał wykonywać farmer walk jednorącz. Genialne ćwiczenie na stabilizację w płaszczyźnie czołowej. Bardzo mocno muszą popracować tutaj poślady razem z czworobocznym lędźwi, tak jak one powinny współpracować ze swoim w życiu codziennym. Pamiętacie, że musieliśmy to ćwiczenie wykonywać bardzo powoli, skupiając się nad każdym krokiem, na tym, żeby dopinać core w trakcie każdego kroku. Tutaj to już było fajnie przećwiczone, Mateusz czuł się bardzo mocno stabilny w tym ćwiczeniu, potrafił odpalić czworoboczny lędźwi w takim właśnie funkcjonalnym wzorcu, więc tutaj zmodyfikujemy troszeczkę to ćwiczenie i podzielimy go jakby na dwa motywy. W jednym możemy wziąć teraz duży ciężar do obydwu rąk i wykonać farmer walk w manierze siłowej, a w drugiej możemy poćwiczyć dalej nad stabilizacją, ale jednocześnie ćwicząc bardzo mocno chwyt. Chwyt jest bardzo niedocenianym gatunkowym naszym elementem i mało kto go trenuje, a szkoda, gdyż przekłada to się absolutnie na wszystkie ćwiczenia, jakie wykonujemy na siłowni. Dlatego tutaj widzicie, trenujemy pinch, niosąc bumpera znowu w farmer walku. Kolejne dwa ćwiczenia też będą progresją tego, co już przerabialiśmy, czyli to będzie rollout, ale tym razem na prostych rękach. No ćwiczenie jest mocarne, na początek radzę zacząć od dwóch, trzech powtórzeń, gdyż jest bardzo ciężkim ćwiczeniem, ale z czasem zobaczycie, że będziecie dodawać po jednym powtórzeniu co trening i później nie stoi to na przeszkodzie, żeby później wykonywać po 10-15 w serii. Jedno jest ważne, że kręgosłup tu się ma nie ruszyć nawet o milimetr, bo inaczej to ćwiczenie nie będzie miało sensu. Bardzo mocno odpalone też tutaj zostaną zębate przednie, które są mocnymi stabilizatorami łopatki, więc ćwiczenie, które niesie ze sobą szereg korzyści. Kolejna sprawa, pamiętacie jeszcze w poprzednim planie uczyliśmy się z Mateuszem jakby ćwiczenia rotować się w miejscu ze sztangą i to było jakby podwaliną do tego, żeby wykonać już w takiej docelowej wersji, czyli w wersji chodzonej. Jest to ćwiczenie sztos na skosy, znowu w wersji, w której chodzimy, a nie gdzieś tam leżymy czy klęczymy, więc znowu to się fajnie przekłada na cały nasz ruch. Musicie tutaj pamiętać o tym, żeby ekscentrycznie hamować na skośnych sztangę, czyli W trakcie obrotu skośnymi musicie wyhamować, jednocześnie zebrać tą energię na powięź i oddać ją w kolejnym kroku do tego, żeby przeciwległa taśma zrobiła dokładnie to samo. Pamiętacie, cały czas leciutko zassany pępek, mocno napięty core, wydech jest na napięciu i zobaczycie, że core będzie palił jak sam skurwesyn. No i ostatnią sprawą było pociągnięcie dalej tematów stabilizacyjnych obręczy górnej i tutaj fajnie sprawdzą nam się do tego kółeczka gimnastyczne. Tak, tak, kółeczka. Jeszcze nawet bez wykonywania żadnych ruchów, po prostu Mateusz musiał się wystabilizować. Jak widzicie, nie jest to wcale łatwe. Ja jako kiedyś byłem trenerem crossfitowym i w crossficie jest dość sporo jakichś ćwiczeń gimnastycznych, to to było po prostu notoryczne, że ludzie wskakują na kółkach i to jest po prostu jedna wielka galareta, stożki nie wiedzą, co mają robić, mięśnie nie wiedzą, co mają robić i to jest fajne ćwiczenie do tego, żeby je tego nauczyć, więc na początku jeszcze zanim zaczniemy wykonywać jakiekolwiek dipy, to lecimy z samą stabilizacją. Co jest ważne w tym ćwiczeniu, że kciuki nie mogą nam się zejść do środka, bo widzicie, że u osób, które mają jakby dość sporą dominację mięśni piersiowych i najszerszych w kwestiach stabilizacyjnych, do czego doprowadza nieprawidłowy trening siłowy, właśnie uciekają do tego wzorca takiej zamkniętej pozycji wewnętrznej rotacji w stawie ramiennym, czyli ciało ucieka do tego, co zna. My tutaj chcemy to odwrócić i odrotować ręce na zewnątrz, tak żeby kciuki wskazywały godzinę 11 i godzinę pierwszą. Potrenujcie, zobaczycie, że to zwiększy mocno stabilizację waszej kończyny górnej.
Się bawiły tutaj w chowanego. A! I nauczyłam się liczyć po grecku. Okazało się, że to greckie dzieci.
Dobrze, że nie jedziemy do Grecji akurat, widzisz? Dobra, to tyle w dzisiejszym odcinku. My lecimy do Tajlandii, więc kolejne odcinki będą z jakichś pięknych tajskich plaż.
Będziemy liczyć po tajsku.
Będziemy liczyć... Co?
Po tajsku będziemy liczyć.
A czemu liczyć?
No tak, bo to są podstawy języka.
No dobra, to będziemy liczyć po tajsku.
Jak umiesz liczyć, to umiesz wszystko.
No dobrze, to my będziemy liczyć po tajsku. Wytrzymajcie się i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Na razie!